Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Z nami jest dzisiaj, jak zwykle, jak mogłoby nie być inaczej, Ewelina Frihauf i Edmund, jej ojciec. Proszę o brawa. Nie jesteście jedynymi ze Stanów, bo tutaj są i Państwo z Florydy, jeszcze jedna pani spod Krakowa też 30 lat w Stanach mieszkała, także tutaj język angielski obowiązuje jako drugi język, trzeci niemiecki, także wszystko jest fajnie. Z jaką wiedzą żeście przyjechali, pewnie z podobną jak na enklawie w Niemczech, no to już się dobrze zapowiada już po tym obrazku, także fajnie będzie. My akurat teraz wpadliśmy w przerwę obiadową, także troszeczkę jest tutaj ruch, ale nie przeszkadzajcie sobie. Od po prostu jak macie jedzonko, to wchodzicie do środka i lecimy z programem. Mamy troszkę tutaj taką, jakby to powiedzieć, taką małą kolizję, bo jeszcze jest współtowarzysząca impreza, na którą się udajecie zaraz po występie, dlatego teraz jest wasz występ. No moje jedzonko się odzywa. Także oddaję ci od razu głos. I tu macie dwa mikrofony. Ten możecie, a ten daję tatowi. Ty możesz tutaj, żebyś miała ręce wolne. No, ja ci go
Jeszcze nie? Słychać? Okej.
Tak.
Także dziękujemy serdecznie przede wszystkim Zygfrydowi i Kasi za zaproszenie, za zorganizowanie tego wszystkiego. Myśmy widzieli, jak Kasia bardzo ostro działała w Niemczech, jak bardzo dużo ją to energii kosztowało. Także jesteśmy Wam wdzięczni, Zygfryd Tobie też, za wszystkie audycje. <laughs> I się cieszymy, że po raz kolejny będziemy mogli być tutaj z Wami. Oczywiście te imprezy, tak jak wiecie, to chyba jedne z ostatnich w Polsce, takie na zewnątrz. Ja zresztą niedługo już wylatuję do Stanów, ale dzisiaj chcieliśmy jeszcze raz Wam przedstawić taty środek Grow Fast, bo mamy nowe badania, nowe informacje, a później ja Wam jeszcze poopowiadam trochę o centrach energetycznych Matki Ziemi, o centrach energetycznych człowieka, o olejkach. Także po tacie ja mam wykład, także dziękujemy serdecznie za to, że jesteście, za to, że mogliśmy się z Wami tutaj przywitać na żywo. I zapraszamy na nasze stoisko, żebyście się z nami przywitali, porozmawiali, no bo to już może być przed zimą ostatnia szansa taka, żeby sobie podać rękę na żywo. Także tato zaczyna o Growfastie, ja tutaj będę też wspierać obrazkami.
Dzień dobry Państwu. Dziękujemy za zaproszenie nas na dzisiejsze spotkanie. Opowiem Państwu o moim środku, który stworzyłem dla siebie w pierwszej fazie, a w tej chwili od dłuższego chyba czasu dzielę się z Państwem tym dobrodziejstwem. Dla przypomnienia, bo nie wszyscy może słyszeli o tym, co to jest, więc jest to środek w formie płynu do stosowania na rośliny. Wszystkie rośliny, które mają chlorofil, czyli te zielone, tak można powiedzieć, w sposób prosty i oczywisty. Jest to środek na bazie roślin, nie ma tam żadnego GMO, chemii. Mam bardzo miłą wiadomość, bo zrobiliśmy następne badania tego środka i okazało się, że metale ciężkie są o wiele mniejszym stężeniu. Podam tutaj parę przykładów, na przykład kadmu było 1 ml na 1 kg tego preparatu, w tej chwili jest 0,1. Taki jest potężny spadek. Podobnie jest, jeżeli chodzi o ołów. Podniosło się tylko pH z 7,4 na 7,1. To też bardzo dobrze. No i pozostałe podobnie, tak, na 8,1. Także to jest bardzo pozytywny objaw. Teraz tak, jak stosować ten środek? Trzeba przed użyciem, to są, proszę Państwa, proste rzeczy, ale ci, którzy nie mają do czynienia z tego typu działalnością, powiedzmy, to jest to no, takie zaskakujące i problematyczne. Trzeba przed użyciem go wymieszać, bo on się rozwarstwia. Ten środek cały czas jest żywy biologicznie i po prostu się rozwarstwia i jeżeli się nie wymiesza, to no nie będzie takiego efektu. Proporcja jest na 10 litrów wody, piszemy 400 ml, ale można to od 300 do pół litra na 10 litrów wody. I teraz tak, im mniejsza kropla, tym efekt jest taki sam, jakbyśmy roślinę polali, powiedzmy, z konewki. Także ze względów oszczędnościowych proszę stosować jak najmniejsze końcówki, wręcz można zamgławić w formie mgły. Co ten środek robi dla roślin? Ten środek jest w formie koncentratu, w formie płynu. Co on robi dobrego dla roślin?
Aktywizuje na przykład jony żelaza, zwiększa fotosyntezę o 25%, neutralizuje środki chemiczne i metale ciężkie. Bardzo fajnie się go używa, bo tutaj nie trzeba być jakimś znawcą tematu. Wystarczy go używać regularnie. Ja to robię co tydzień, bo nie trzeba zapisywać. Sobota jest dniem oprysku i kiedy zacząć pryskać? Najlepiej zacząć od wiosny. Taką rośliną wskaźnikową to jest głóg. Na pewno Państwo znacie, to takie ładne kwiatki ma różowe. I to jest wskazanie, że ruszyła wegetacja większości roślin. Też dobrze, jeżeli się sieje, to te nasiona pokryć cienką warstwą tego preparatu, oczywiście rozrobionego. No i takie nasiona wysiewa się, one już pod wpływem tego preparatu szybciej wschodzą, lepiej wschodzą, rośliny ze siewki są silniejsze. Jeszcze o tym stosowaniu. Kiedy stosować w okresie, w czasie dnia? O każdej porze, proszę Państwa, w największe upały pryskałem, nic się nie działo, żadnych nekroz nie było, żadnych poparzeń. Należy wręcz pryskać przynajmniej 2 razy w kwiat, dlatego że ten środek powoduje zwiększenie ilości pyłku. Stymuluje pobieranie składników pokarmowych i tu bym musiał rozwinąć temat, dlatego że jego działanie widać już po około 10 dniach, ale tu pani mówi, że zauważyła bardzo szybko, po tygodniu, nawet szybciej. On powoduje między innymi różnicę osmokotyczną, czyli to ciśnienie w tych malutkich kanalikach w roślinie, między korzeniem a częścią nadziemną. No i siłą rzeczy następuje pompowanie wszystkich składników pokarmowych łącznie z wodą. Także proszę uważać na rośliny doniczkowe, bo z doświadczenia wiem, że tej wody tam trzeba o wiele częściej używać niż zwykle. Jak to zaczyna działać, to co drugi dzień na pewno trzeba podlać. Nie tak jak kwiatki tradycyjnie raz na tydzień, tylko częściej. Proszę Państwa, co ciekawego jeszcze robi? Zmniejsza ilość owadów, na przykład kleszczy. Pani też mi donosi, że zmniejszyła się ilość gryzoni, myszy, nornic. Ja też to zauważyłem, tylko nie miałem potwierdzenia. Myślałem, że mi się tylko tak wydaje. Po jakimś czasie, po iluś razach, w zależności od sytuacji, którą Państwo macie tam u siebie na ogródku czy w kwiatkach, następuje taka równowaga biologiczna. To się ładnie nazywa homeostaza.
I to działa w przyszłych sezonach wegetacyjnych. I tu chciałem Państwu pokazać taki przypadek. To są klony, które pryskałem w tamtym roku. A w tym roku nie dostałem ani grama tego środka. I jeszcze tą siłą bezwładności te klony takie efekty dały, nie?
Może pokaż ten, jaki miał.
A tu jest klon odmiany takiej czarnej. Bardzo mało chlorofilu ma i on wolno rośnie. Ale po zastosowaniu tego środka no, dał taki przyrost, jeszcze kawałek tego liścia jest urwany. Podobnie tu jest następna roślinka. To jest morwa. Listek mniejszy to jest bez oprysku, a ten większy jest z opryskiem.
Tutaj jeszcze ten.
Proszę Państwa, byliśmy u pana Tadeusza Rolnika w Bieszczadach. Pozdrawiamy. Bardzo sympatyczny pan, miła atmosfera. I pani się pyta, czy begonię można pryskać. I to jest begonia, którą kupiliśmy miesiąc temu z Eweliną w markecie we Wrocławiu. Bardzo marnej jakości ta roślina była, blada, poszczepione liście. No i taki efekt osiągnąłem w ciągu miesiąca, może niecałego, 3 tygodnie. Nie? Wybarwiła się, liście błyszczą. Może pokaż, Ewelinko, do kamery, żeby złapać ten połysk, bo to jest istotne.
Która kamera ta?
No, do jednej, może i do drugiej.
A ten.
Taką cechą wspólną działania na rośliny tego środka to jest właśnie połysk liści, wielkość, szybkość wzrostu i zdrowotność.
Jeszcze tego.
Następnym ciekawym tematem, proszę Państwa, to jest smak, zapach.
A tego, bo nie pokazaliśmy najważniejszego.
Aha. No tą roślinkę to już chyba wszyscy znają, bo tyle razy już z nami była. To jest bez naszego środka, a to jest z Growfast. Tu jest sześć aplikacji. Przy rozmnażaniu roślin, proszę Państwa, też bardzo fajne efekty. Dzwoni do mnie kolega, szkółkarz, który w tamtym roku testował ten środek w takiej skali przemysłowej w rozmnażaniu roślin. Mówi, słuchaj, daj mi ten środek, bo nie mogę sobie poradzić ze swoimi roślinami, to mi chorują, to się źle tam rozmnażają, a po tym twoim preparacie było super. No i chcę wrócić bardzo do tego, co było w tamtym roku. Może jeszcze Państwu powiem o tym, co dostaję od Państwa zwrotnie informacje o stosowaniu tego środka. Więc na przykład Pani mówi, że dzwoni, że marchewka jej urosła kilogram, kilogram 20. Ja robiłem na buraczkach, no to buraczki zaciskają międzyrzędzia, no duże są potężne buraki.
Borówka amerykańska, robiłem doświadczenia. No nie wyszły takie, jak zamierzałem i sobie wyobrażałem oczywiście, ale 30% przyrostu wegetacyjnego. Nie badałem owoców, ale była pani, która chciała ten mój środek zastosować na borówkę. Pytała się, czy pomoże, bo tam ta borówka jej nie chce rosnąć. Zastosowała. No i dzwonię do pani i mówi, proszę pana, nie widzę żadnych efektów. Ale co się okazało? Ja za wcześnie zadzwoniłem. Po prostu brak cierpliwości. No ale na wiosnę pani dzwoni, proszę pana, 30% mi przyrosło, czyli pokryło się z moimi doświadczeniami i 80% owoców więcej. Fantastycznie. Co jeszcze ciekawego o tym środku? Jeżeli nie ma efektów, to znaczy, że coś się dzieje w glebie. Coś tam brakuje, trzeba zbadać glebę i na pewno będzie działał. Działa z opóźnieniem. Pani miała jaśmin, malutki jaśminek, rósł tak sobie i nie mogła nic z tym zrobić, nawoziła i zastosowała Growfast. Dzwoni, mówi, proszę pana, 2 metry. Też widziałem osobiście zamieranie tulipanowca. To jest bardzo ładne drzewo, ozdobne, delikatne, z rodziny magnoliowatych. I było prawie uschnięte. Pani popryskała i bardzo ładnie zregenerował się. Podobnie jest przy starych drzewach. Pani sad chciała zachować po rodzicach, popryskała i ten sad ożył. Proszę Państwa, pomidory. Żona do mnie w piątek mówi, wiesz co, kupiłam pomidory, ale nie mogę ich jeść, bo nasze się skończyły, a ten się nie nadaje chyba do jedzenia. Ale chcę Państwu powiedzieć, że dałem dla brata mojego synowej i ona tych pomidorów tam wiele odmian. No i dostałem już owoce gotowe do zjedzenia. No coś fantastycznego, ten zapach, aromat i czuć, każda odmiana ma inne walory smakowe. To jest coś nieprawdopodobnego. Lubię pomidory, może dlatego tak emocjonalnie o tym opowiadam.
Mamy tutaj Kasię, która wysłała nam ostatnio 7 zdjęć, jest akurat z nami, widzę ją <laughs> i się zgodziła, żeby wyjść na środek, bo używała Growfastu, kupiła go na Harmonii Kosmosu, to może Kasia chociaż kilka słów od siebie. Dzięki, że wyszłaś, <laughs> bo to wiadomo, brawo za odwagę dla koleżanki.
Brawo za odwagę!
Tutaj są jeszcze inne osoby, które używały, no ale mam nadzieję, że jedno ogarniesz.
Ogarnę. Dzień dobry. Obycie ze sceną mam, także bez problemu. Growfast kupiłam Później niż powinnam, czyli zaczęłam opryski w środku sezonu, kiedy roślinki były niektóre już sporej wielkości, ale zdarzyła się taka sytuacja, że wyhodował mi się w szklarni jeden pomidorek koktajlowy z poprzedniego roku. On był tak. Tak. Wcześniej kupiłam sadzonki, których nie zdążyłam opryskać i one pozostały na wielkości, do wielkości do biodra, takie pozostały. Natomiast tamten pomidorek, no nie wiem, ponad tą belkę, tą, podniósł mi dach szklarni. Jeden pomidorek, jedna sadzonka. Także gwarantuję wam, że to naprawdę działa. Owoce mam do tej pory, kwiaty mam do tej pory. Owoce są na wysokości pasa w tej chwili już. Zaczęły się od kolan. W tej chwili są tutaj. No to do sufitu jeszcze sporo zbiorów. Także polecam, polecam naprawdę. I wszystko lepiej rośnie, bo ja nie tylko tego pomidorka, ja wszystko. Wszystkie pomidory miałam takiej wielkości, ale smak. To był smak mojej babci z dzieciństwa, pomidorów mojej babci. I były idealne, żadnej skazy, żadnego zniekształcenia, nic. One po prostu były idealne. Częstowałam koleżankę, która też jest tu z nami. Ona mówi, gdzie kupiłaś? U siebie. Polecam.
Dziękujemy serdecznie, Kasia, za odwagę. Dzięki, że wyszłaś. Jakby jeszcze ktoś używał Growfastu i chciał wyjść, to zapraszamy na środek, bo nie ma to jak spontanicznie, jak ktoś powie, nie tylko my. A wiem, że są osoby, które tutaj używają i chyba, że koleżanka chce wyjść, czy nie? Tak, wyjdziesz? Okej, proszę, następna koleżanka. Brawo dla koleżanki Janiny, proszę. Także dziękujemy Wam serdecznie, że wychodzicie, bo jednak te wszystkie informacje są bardzo, bardzo cenne. Jak masz na imię?
Janina.
Janina.
Ja zakupiłam sobie od Edmunda ten preparat GrowFast i powiem, że umierały moje drzewa. Mówię, z czego to może być, no bo nie używam w ogóle żadnych chemii, wszystko naturalne. No to mówię, chyba z powietrza to będzie. Umierały mi śliwy, umierały mi jabłonie i spryskałam tylko raz i drzewa odżyły. Przestały przynajmniej umierać i widać było, że one żyją. Zaczęły mi umierać pomidory. Mówię, no to teraz muszę się zająć pomidorami. Spryskałam raz te pomidory. Ja mam, słuchaj, ja mam pomidory, mam po 5 kilo na jednym krzaku. Tyle miałam pomidorów. Tu są koleżanki, które były u mnie i widziały moje pomidory. A mam ich koło setki.
I jadły. I moje dzieci, moje dzieci jedzą pomidory i mówią: mamuś, póki ty żyjesz, to my jemy smak dzieciństwa. Bo już tego, jak mnie braknie, to już tego nie będzie. Bo ja utrzymuję dalej jeszcze, bo kupuję preparaty, na przykład jeżeli nie preparaty, tylko sianie, które na opakowanie, żebyście zwrócili uwagę, żeby nie było, jeżeli kupujecie, bo ja zbieram zioła i zbieram sianie. I jeżeli na opakowaniu jest F1 napisane, proszę nie kupować tych siań, bo one są niedobre. Ich później nie możecie rozplenić. A jeżeli jest, one są bezpłodne, a nawet jak się one urosną, ale nie będzie plonów.
Bezpłodne są.
I oni do tego zmierzają właśnie w Matrixie, żebyśmy my bez przerwy sięgali po ich produkty, a nie nasze, co my się na przykład wymieniamy. Ja od koleżanek biorę, podaję dalej i ja nie zmarnuję ani zioła, siania, ani z pola ogórka czy czegokolwiek. No to jest podstawa. Ale ja mogę, dzisiaj znowu sobie zakupiłam <laughs> następny preparat, bo mówię, wiem, że ja no przecież parasola nie rozłożę nad moją działką, która ma 500 metrów, prawda? Więc to jest dla mnie ratunek i ja jestem bardzo zadowolona. Nic nie mogę złego powiedzieć, dlatego mówię dalej, kontynuuję i będę zadowolona jeszcze, jak mówię Edmund właśnie, że to niweluje chemitrans. No to ja jestem naprawdę bardzo zadowolona i polecam.
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękujemy z całego serca jeszcze raz i Kasi, i Janinie. I tato jeszcze tutaj dopowie.
Proszę Państwa, gdyby ktoś chciał zobaczyć te badania, to proszę bardzo przyjść do nas, do stolika udostępnię. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, to proszę bardzo.
Ktoś ma jakieś pytania?
Proszę.
Okej, ja idę z mikrofonem. Zapraszamy tutaj. Bliżej troszeczkę. Ceny nie będziemy mówić tutaj. Także zapraszamy na stoisko.
Cena przy stoliku.
Tak.
Jeszcze mamy.
Mamy jeszcze kilkanaście nam zostało jedynek. Resztki zostały, zgadza się.
A ja może jeszcze coś powiem, dobrze?
Proszę,
Bo jeżeli chodzi o cenę, ja jestem emerytką. No, emerytką, no to wiecie, jaka ta emerytura jest.
dać ci mikrofon, bo się to nie nagra.
Słuchajcie, kochani, jestem emerytką. Po 30 latach pracy mam 1600 zł emerytury. No to co, siąść i płakać, prawda? I jak na przykład widziałam, bo napisałam do Ewelinki, w jakiej cenie mają ten preparat, no to mówię, kurde, no trochę drogo jak dla mnie. Ale później sobie mówię tak, moje zdrowie jest droższe niż te pieniądze. I naprawdę warto, bo ile my na te preparaty, żeby uchronić nasze rośliny i zjeść cokolwiek, ile my musimy zapłacić Matrixowi? No ja im nie dam tych pieniędzy, naprawdę nie dam. Także naprawdę polecam, to nie jest wcale wygórowana cena, to jest moim zdaniem, nie? A lekarzowi ile później musimy wykartkować? A w aptece? O nie, nie, nie.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy jeszcze raz. Brawo, brawo dla Ciebie. Ktoś jeszcze ma pytanie, to ja podejdę z mikrofonem, żeby każdy słyszał, bo wiemy, że się nagrywa dla naszych przyjaciół. Kto jeszcze chciałby zapytać coś?
Ja Państwu bardzo dziękuję. Jeżeli jeszcze będziecie mieli jakieś pytania czy uwagi, zapraszam do naszego stolika. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze powiem, że
Nie, nie.